Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Jana.
Chwała Tobie, Panie.
Po wyjściu Judasza z wieczerniku Jezus powiedział: Syn Człowieczy został teraz uwielbiony, a w nim został Bóg uwielbiony. Jeżeli Bóg został w nim uwielbiony, to Bóg uwielbi go także w sobie samym i zaraz go uwielbi. Dzieci, jeszcze krótko jestem z wami. Będziecie mnie szukać. Ale jak to Żydom powiedziałem, tak i teraz wam mówię, dokąd ja idę, wy pójść nie możecie. Daję wam przykazanie nowe, abyście się wzajemnie miłowali tak, jak ja was umiłowałem, żebyście i wy tak się miłowali wzajemnie. Po tym wszyscy poznają, żeście uczniami moimi, jeśli będziecie się wzajemnie miłowali. Oto słowo Pańskie. Zapraszam usiąść. Znakiem rozpoznawalnym wszystkich chrześcijan, uczniów Jezusa Chrystusa jest wzajemna miłość. Właśnie o tym powiedział Jezus Chrystus nam w dzisiejszej Ewangelii. A więc nieco wróćmy do pierwszego czytania z Dziejów Apostolskich, gdzie słyszymy o tym, jak Paweł i Barnaba działają prężnie, głosząc czynną miłość Jezusa Chrystusa. Do takiej czynnej miłości, do wytrwania w wierze poprzez wiele ucisków, aby wejść do Królestwa Bożego, zachęcają, głosząc Ewangelię, Paweł i Barnaba. Bardzo wymownymi są słowa psalmisty Dawida: będę Cię sławił, Boże mój i Królu. Więc niech to wszystko, co usłyszeliśmy dzisiaj w Słowie Bożym, zachęci i nas, tak jak Jezus Chrystus mówił, tak jak apostolowie głosili, aby nasza miłość była czynną miłością. Do takiej czynnej miłości zachęcał również papież Leon XIV, który dzisiaj rozpoczął swoją posługę Piotrową. Podczas głoszonej na placu Świętego Piotra inauguracyjnej homilii również mówił o tym, że Kościół jest powołany i ustanowiony dlatego, aby obwieszczał dla całego świata, aby budował w tym świecie miłość i na tej miłości budował wszelkie relacje, które są wyższe ponad wszelkie podziały, które muszą wyjść ponad podziały polityczne, nawet ponad podziały kulturalne, bo Jezus Chrystus Pan, On nie to, że ma stać się częścią, ale ma stać się podstawą wszelkich tych kultur narodów chrześcijańskich. Więc miłość jest czynną miłością. Do takiej miłości zachęca nas Jezus Chrystus Pan. W żadnym wypadku nie musimy szukać alternatywy takiej czynnej miłości, bo bardzo często niestety, ale taką czynną miłość chcemy zastąpić różnymi obrzędami, zastąpić różnymi praktykami, chcemy zastąpić rytuałami tą czynną miłością, tą czynną miłość. Całkowicie nie chcę powiedzieć, że te wszystkie obrzędy są nieważne, ważne, ale te wszystkie obrzędy jakby dopełniają tą miłość i umacniają w nas tej miłości, do tego są powołane i przeznaczone, tylko w żadnym wypadku te obrzędy nie mogą zastąpić tej czynnej miłości. Dla tego dziecka, które potrzebuje chleba, dla tego dziecka, które potrzebuje miłości, musimy dać najpierw chleb, dać czynną miłość, a nie nakarmimy to dziecko dając dla niego różaniec. Więc musimy temu dziecku dać tą miłość, która uczyni to dziecko bezpiecznym. Nie wystarcza, że to dziecko będziemy uczyli wykonywać jakieśkolwiek praktyki, chociaż bardzo często To czynimy. Czasem puszczamy dziecko na katechezę, czasem czekamy, że wszystko załatwi szkoła, szkoła czegośkolwiek nauczy tego dziecka. Przecież dlatego płacimy podatki dla państwa, przecież dlatego z tych podatków są utrzymywane wszystkie szkoły, dlatego są wynagradzane wszystkie nauczyciele i tak dalej. Bracia i siostry, to jest tak odpychaniem od siebie odpowiedzialności, rzuceniem na innych to, co my mamy uczynić, bo czynnej tej miłości, prawdziwej miłości te dzieci mamy uczyć my. I mamy uczyć tych dzieci nie słowami, ale czynami, bo czyny najbardziej trafiają głęboko do serca. To dziecko, które doświadcza w swoim życiu miłości, takiej czynnej miłości od swoich rodziców, będzie bardzo mile razem z rodzicami odmawiało różaniec, razem z rodzicami będzie odmawiała koronkę do miłosierdzia Bożego. Z takimi rodzicami, którzy świadczą taką prawdziwą i czynną miłość dla dziecka, dziecko chętnie pójdzie w niedzielę do kościoła. Więc to dziecko, które jest słyszane, z którym rodzice utrzymują bliski kontakt, takie dziecko będzie chciało wyznać szczerze swoje grzechy na spowiedzi, oczyścić swoje serce. Takie dziecko będzie budowało z Panem Bogiem relacje na zaufaniu. Takie dziecko będzie w swoim sercu jakby powiększać to dobro i powiększać to zaufanie do Pana Boga. I oczywiście, gdy to dziecko nie otrzymuje tego w rodzinie, gdy na odwrót widzi całkowicie cośkolwiek innego, doświadcza całkowicie cośkolwiek innego. Więc takie dziecko jest trudne do przekonania w ten czas. I takie dziecko niemile będzie iść z rodzicami do kościoła. Dopóki rodzice mają władzę nad tym dzieckiem, to jeszcze potrafią i mogą zmusić to dziecko pójść do kościoła. Ale gdy dziecko dorośnie, to pierwsze, co uczyni, to wyzwoli się z tego przymusu. Bracia i siostry, ta czynna miłość, ona dokonuje wielkich rzeczy. Czynna miłość oczywiście nie jest łatwą miłością. Nie mówmy, że tak czynnie kochać jest bardzo łatwe. Więc ta czynna miłość, ona jest Dla takiej czynnej miłości nie wystarcza wyznać, że ja jestem chrześcijaninem. Dla takiej czynnej miłości nie wystarcza trzymać w ręku modlitewnik, nawet Pismo Święte. Dla takiej czynnej miłości nie wystarcza być matką i ojcem. Więc do takiej czynnej miłości trzeba wciąż rosnąć. I w takiej czynnej miłości rośniemy tylko z Panem Bogiem i tylko w Panu Bogu. Jeżeli jesteśmy poza Panem Bogiem, nie jesteśmy z Nim jedno, dlatego Jezus i zachęca nas dla jedności, do jedności. W ten czas ta czynna miłość staje się dla nas bardzo trudną, nie do uniesienia. W ten czas taka miłość staje się dla nas niedostępną. Dlatego, bracia i siostry, pierwsze, czego nam trzeba, aby my praktykowali taką czynną miłość, to więc trzeba, tak jak Piotr, uznać, że Jezus jest Synem Bożym, tak jak Piotr wyznać, że kocham Cię, Panie Jezu, całym sercem, zaprosić Jezusa do swojego życia, pozwolić, aby Jezus stał się kamieniem węgielnym naszego życia. Dlatego trzeba, aby słowa Jezusa Chrystusa nie byli słowami jakichśkolwiek obrzędów, ale słowem naszego życia, aby tymi słowami kierować się w swoim życiu. Znamy wiele przepisów, mieszkając w jakimśkolwiek państwie, gdy jesteśmy obywatelami czy Litwy, czy Polski, czy jakiegoś innego państwa, znamy konstytucję, znamy prawo tam, prawo karne, jeszcze jakieśkolwiek, ale w tym wypadku możemy pytać samych siebie, czy znamy prawo Boże, czy to prawo Boże jest dla nas autorytetem, czy Słowo Boże jest dla nas autorytetem, czy pamiętamy na co dzień to Słowo Boże, gdy postanawiam cośkolwiek uczynić albo czegośkolwiek nie czynić, czy pamiętam, co na ten temat mówi mnie Jezus Chrystus. Czy pamiętam, jak w tym wypadku zachował się Jezus Chrystus Pan? Czy pytamy Jego, czy zapraszamy, aby On wszedł w tą konkretną naszą sytuację, aby On w tej konkretnej sytuacji był razem z nami. Przecież tak często na wagę łożymy swoją osobistą wygodę, swoje osobiste ambicje, swoje osobiste względy, swoje osobiste interesy. Przypominam tutaj człowieka, który po 15 latach życia w małżeństwie zostawia trzech dzieci, odchodzi z rodziny, bo argumentuje, ja również mam prawo być szczęśliwym. Bracia i siostry, właśnie w tej sytuacji dla tego człowieka jak najbardziej jest potrzebny Jezus Chrystus Pan, aby On wszedł w tą sytuację, aby w tej sytuacji ten człowiek usłyszał nie tylko to, co mówi jego ludzki egoizm, ale to, co mówi dla niego Jezus, który dał świadectwo swojej miłości, który oddał życie na krzyżu i za tego człowieka, jak również i za każdego z nas. Więc Jezus Chrystus Pan mówi, po tym wszyscy poznają, żeście uczniami moimi, jeśli będziecie się wzajemnie miłowali. Bracia i siostry, my bardzo często mówimy, że w świecie dzisiejszym jest tak mało ludzi prawdziwie wierzących, że w świecie dzisiejszym tak wiele ludzi zaczyna stronić się chrześcijaństwa, nawet wstydzi się tego chrześcijaństwa. I oczywiście my najpierw posądzamy tych ludzi i mówimy, że to oni, ten lud jest takim niedobrym, ale możliwe, że przyczyna jest w samych chrześcijanach, bo możliwie te ludzie nie poznają w nas uczniów Jezusa Chrystusa. Możliwie ci ludzie widzą w nas za wiele tego, co zaprzecza naszemu chrześcijaństwu, co po prostu jest jakby stroną taką całkowicie inną niż musi być to chrześcijaństwo. Zamiast miłości widzą bardzo dużo nienawiści, zamiast miłosierdzia widzą bardzo dużo sądów, Zamiast pójścia za Jezusem Chrystusem, więc widzą, jak my chrześcijanie z naszym Bogiem idziemy bardzo różnymi drogami. Jak na drogach naszego życia w ogóle nie ma Jezusa Chrystusa. Amen.